Kochana moja, jeżeli już wiesz, że chcesz dedykować swój nowy 2024 rok głębokiemu uzdrawianiu, wzrastaniu i świadomemu kreowaniu Twojego życia w zgodzie z najgłębszymi pragnieniami Twojego serca, to już możesz dołączyć do mojego rocznego programu Rok Przebudzenia 2024. W tym programie poprowadzę Ciebie z powrotem do samej siebie, abyś to w swoim wnętrzu mogła odnaleźć to wszystko, za czym głęboko tęsknisz. Prawdę, zaufanie, spokój, miłość, moc. I ucieszyłabym się ogromnie, gdybyś w tym roku Ty również była z nami. Wejdź na rokprzebudzenia.pl i zobacz, jak ten niesamowity program, który ukończyło już ponad 1000 kobiet, może dać Ci prowadzenie i wsparcie, których potrzebujesz, aby rozkwitać, aby przemienić Twoje życie. Bo prawda jest taka, że Twoje życie jest żywym odbiciem Twojego wnętrza. Kiedy uzdrawiasz swoje wnętrze, kiedy głęboko przemieniasz siebie od środka, całe Twoje życie zaczyna rozkwitać, bo wszystko zaczyna się od Ciebie. I z całego serca Ci życzę, żebyś wyruszyła w tę niesamowitą podróż i żeby to był Twój rok przebudzenia.